Witam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj, dzisiaj na moim kanale, czyli dzisiaj dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego, chciałam się cofnąć o dziesięć lat, dwa tysiące dziewiętnastego roku, środa. Proszę Państwa, i pod wpływem jakiej wibracji dzisiaj jesteśmy? Jesteśmy dzisiaj pod wpływem wibracji trzy. I proszę Państwa, to jest bardzo dobra wibracja. Ja zawsze mówię, że chciałabym być trójką, lubię miesiąc marzec, lubię miesiąc grudzień, tam gdzie jest dużo czwórek i lubię nawet dwa tysiące dziewiętnasty, gdzie jest właśnie też wibracja trzy. No i proszę Państwa, czy dzisiejsze wibracje są harmonijne? Ja bym powiedziała, troszeczkę radość trójki może rozcie-, rozcielać, tak jakby zawalo-, zawoalowywać dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa inaczej czwórka, gdzie nie do końca będziemy mogli się cieszyć tą trójką, bo będziemy mieli mnóstwo różnego rodzaju obowiązków, często zaległych obowiązków, które będziemy musieli dzisiaj zrealizować, którym będziemy musieli dzisiaj poświęcić wiele, wiele czasu. Więc powiem tak, patrząc jeszcze na poszczególne wibracje, bo dwadzieścia dwa plus pięć, czyli miesiąc, daje nam dziewiątkę. Również tutaj jest informacja, że jakieś rzeczy z przeszłości mogą do nas wracać, czy jakieś znajomości, czy jakieś relacje, czy chociażby właśnie, <coughs> przepraszam, źle lub błędnie zrobione jakieś rzeczy, które robiliśmy chwilę wcześniej, co będziemy musieli poprawić. Więc jestem za tym, żebyśmy od samego początku dnia, jeżeli czas nam na to pozwoli, zajęli się za, z, tymi najbardziej trudnymi sprawami. I proszę Państwa, wtedy gwarantuję, że jeżeli za-, zaczniecie Państwo rozwiązywać te trudne sprawy na początku, a nie błahe, żeby wytracać czas na to, co jest mało istotne, a nie zajmować się tym, co istotne, to jestem przekonana, że ta trójka zdecydowanie szybciej zacznie działać i będzie Państwu łatwiej. Proszę Państwa, dzisiejszy dzień jest też dobry właśnie do spraw zawodowych, do różnego rodzaju rozmów, e, odnośnie spraw zawodowych, do, e, e, pokazywania różnego rodzaju swoich, e, projektów, e, inspiracji, które Państwo macie w głowie, w głowie na przykład swojemu przełożonemu. Myślę, że powinny być to bardzo dobre spotkania, aczkolwiek na przykład szef czy osoba, z którą będziecie rozmawiali tutaj przy dużym wpływie siódemek, może być taki niepokazujący po sobie emocji, więc będziecie mogli mieć problemy z wyczuwaniem ludzi wokół siebie, no ale wiedząc o tym, już też macie informacje. I teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, generalnie neutralny dzień, ani dobry, ani niedobry, natomiast niektórym z Państwa będzie trudno zebrać się na rozmowę z partnerem, czy nawet z ukochaną osobą pomiędzy, pomimo ogromnej miłości, albo trudno Szczególnie dla tych, którzy są na początku uczucia, trudno zebrać się na przykład na telefon, wysłanie es em es a, czy chociażby osobiste spotkanie. Nieraz w tym może przeszkadzać praca, właśnie te zaległe obowiązki, a nieraz po prostu no, tak jakoś Wam się może nie chcieć, chociaż tą osobę możecie darzyć dużym, dużą, du-, dużymi pozytywnymi emocjami. Na pewno dzisiejszy dzień jest bardzo, bardzo dobry do tego wszystkiego, co jest związane z taką drobiazgowością. Czyli na przykład gdyby ktoś chciał dzisiaj iść na badania do jakiegoś specjalisty, to na pewno jest dobry dzień. Gdyby ktoś chciał znaleźć błąd, czy w swoich dokumentach, czy, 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 czy w jakichś innych rzeczach, też jest w stanie dzisiaj tego błędu się doszukać. I proszę Państwa, <clears throat> tak jak w maju, w maju jak w raju, <laughs> oczywiście hasło na ten miesiąc, moje hasło. E, proszę Państwa, pomimo że nie zawsze rajem ten maj jest, ale miejmy nadzieję, że będzie, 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 będzie dobry to dzień i dobra karta anielska. Przypominam, że proszę Państwa, te karty anielskie możecie Państwo e, zobaczyć, jeszcze raz przeczytać sobie samemu, popatrzeć na nie, może pomedytować właśnie na mojej stronie facebookowej Magdalena Rutkowska-Odero, gdzie będę starała się rzeczywiście te zdjęcia tych kart wstawiać. I proszę Państwa, e, karta na dzisiaj anielska. Zachowaj otwarty umysł. Twoja bratnia dusza może różnić się od Twojego wyobrażenia ideału. I proszę Państwa, czy tak może być? No oczywiście może być. To, co jest bardzo ważne w miłości, to proszę Państwa akceptacja. Ja bym powiedziała akceptacja inności drugiej osoby. Jeżeli jesteśmy w stanie zaakceptować jej inne na przykład poglądy, albo jeżeli jesteśmy w stanie zaakceptować jej brak idealności, bo jesteśmy w stanie spojrzeć z serca na wiele, wiele innych dobrych jej cech, to myślę, że jest to dobry kierunek naszego rozwoju związku. Natomiast jeżeli będziemy chcieli z kogoś zrobić kogoś innego niż jest w rzeczywistości, to wcześniej czy później to ten związek no niestety runie, bo albo my nie, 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 e, e, nie wytrzymamy tego, że ktoś nie robi tego, co my chcemy, albo druga osoba nie wytrzyma tego, że zawsze w każdej sytuacji chcemy ją kontrolować i żeby było po naszemu. Więc proszę Państwa, zachowaj otwarty umysł i ja bym jeszcze dodała i lekkość w danym związku, otwierając się na inność partnera. Proszę Państwa, jeszcze afirmacja na dzisiejszy dzień. Wszystko i wszyscy przynoszą mi dobrobyt i pomyślność. Piękna, piękna. Do zobaczenia jutro.